Girteka modernizuje flotę. 2000 nowych ciężarówek w 2025 roku. Girteka, czyli jeden z liderów europejskiej logistyki drogowej, inwestuje w nowoczesność i niezawodność, zamawiając 2000 nowych pojazdów ciężarowych z dostawą w 2025. To strategiczny krok, który pozwoli firmie utrzymać konkurencyjność i sprostać rosnącym wymaganiom klientów, zwłaszcza w transporcie ładunków wrażliwych i podlegających restrykcyjnym wymaganiom czasowym. Dzięki tej inwestycji Girteka wzmacnia elastyczność operacyjną i przygotowuje się na przyszłość, jednocześnie podnosząc komfort pracy kierowców. Zakupione Volvo FH i FH Aero oferują nie tylko wysokie osiągi, ale również zaawansowane systemy bezpieczeństwa, nowy system kamer oraz energooszczędne rozwiązania aerodynamiczne. Elektryczny system klimatyzacji postojowej zadba o lepszy wypoczynek kierowców, a cyfrowe połączenie pojazdów z systemami firmy usprawni zarządzanie flotą i serwisem. Choć na początku tego roku zakup nowych pojazdów ciężarowych wyraźnie spadł, Girteka nie zwalnia tempa. Co myślicie o takim rozwiązaniu? Czy 2000 nowych ciężarówek to przesada, czy może dobra strategia? Dajcie znać w komentarzu.